Ale najważniejsze pytanie brzmi, jak świat zapamiętałby jego śmierć? Symbol męki stał się znakiem nadziei. A gdyby Jezus został uśmiercony przez zastrzyk, czy za dwa tysiące lat ludzie nosiliby na szyjach miniaturowe strzykawki? To wydaje się absurdalne, ale czy wtedy, w pierwszym wieku, krzyż nie był dokładnie tym samym symbolem cierpienia, który przemienił się w symbol wiary? Najważniejsze nie byłoby to, jak umarł, ale co po sobie zostawił. Czy w dwudziestym pierwszym wieku ludzie potrafiliby wierzyć w przesłanie o miłości bliźniego, kiedy każdy dzień bombarduje ich falą hejtu i podziałów? Czy tysiące lat później wspólnoty wciąż wspominałyby jego słowa? Zostawiam was z pytaniem. Jeśli Jezus żyłby dziś, czy bylibyśmy gotowi go wysłuchać? A może to my sami, każdy z nas, powinniśmy zostać współczesnymi apostołami, którzy niosą przesłanie dobra w świecie pełnym chaosu? Obejrzyj pełną wersję na YouTube. Link w opisie i profilu.